Na początku tego filmu chciałem was serdecznie zaprosić do oglądania i powiedzieć, że jestem wdzięczny za te pięćdziesiąt sześć subskrypcji. Myślę, że kiedyś będzie sto i będę, będę mógł zrobić kolejny specjal, chociaż nie jestem pewien, czy wbijemy te sto subskrypcji. Myślę, że tak, że kiedyś rozrośnie ten kanał. Ale nie, nie ma co przedłużać. Zapraszam, zapraszam cię na mojego Twitcha, Facebooka, drugiego Facebooka i oczywiście na moje YouTube. Więc oglądajcie. Tak. Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Pawello i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będzie to gra, której nie muszę nikomu przedstawiać. Na mapie tego oto złego autora. Nie strzelaj do niego, bo mnie też bije.
Ruski.
one thousand H P.
No. Do jego Steam to ten profil, YouTube to ten. If you like this map, do tej cyka.
Później sobie wbiję.
Na dole przyszedłem.
<laughs>
Dobra, lecimy. W ogóle się nie prze-, ciebie nie przedstawiłem chyba, nie?
Idę. A tam dobra. Nieważne, jestem słaby. Ja idę hakować.
Dobra, ja lecę po samochód. Jest ze mną dzisiaj mistrzu, którego serde-, serdecznie pozdrawiam. I lecimy.
Dobra.
Pyk. Pyk, lec, przyleciałem. Jestem Batmanem! What? Jak ja go trafiłem w głowę? Nie! Skar dwadzieścia? Nie. Jakby było Grot, to, to jeszcze, ale nie Skar dwadzieścia. Z nożem, bo szybciej.
Dobra.
Dobra, leć po ten, po kody. Tutaj będę osłaniał, jakby policja przyjechała. Właśnie to zrobiła. Wjechali we mnie! Banda złodziei. Banda Polaków. To wynocha! Zbagowałem się. Chyba mam prawo wylecieć. Dawaj, szybko, szybko, szybko.
Dawaj.
A z nożem, bo szybciej. Mam tytuł odcinka, z nożem, bo szybciej.
Pewnie, pewnie.
A co tam jest? A nie da się tego zniszczyć. Pewnie znajdźka.
Ile masz H P w ogóle?
dziewięćset czterdzieści siedem.
Dobra.
Teraz to wygramy już. Dobra, lecimy na bank.
To jest napad.
To jest napad na bank. Wszyscy do góry ręce. Panowie też.
Tutaj jeden będzie.
No dawaj, zabij go.
A dwóch!
Dwóch?
No tutaj dwóch byłoby dziwnie.
Dobra, dawaj, ja tutaj pilnuję zachodnika. Ja tutaj mam dla ciebie Negewa, jakbyś chciał. Zamknij te drzwi. Haker, dawaj, nie, nie, ha, nie ten, nie failuj tego. Musisz to, musi ci się udać.
Ciężko. Tamte było łatwe.
No, no, raczej. Z postępem gry zawsze jest ten, trudniej. Chyba że się ma dobre bronie. I to nie jest C S G O. Ja tak specjalnie stoję.
Ale no nie da się, no.
Ja tak specjalnie stoję z tym smokiem w ręce. Da się wszystko. Jest mój samochód.
A teraz nie idzie.
Czy samochód mi uciekł? Where is my car?
Końcówka znowu.
Where is my car? Ty, ty, ty. Wracaj. Dobra, bo znowu się zbagowałem. Ale dobra, już jestem. Dzień dobry. Pan tutaj pracuje?
Końcówka ostatnie było.
Tak.
Nie mów tego. Oni tego nie widzą. Ale zrób to sprytniej.
O, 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 ty, stary.
Co?
No nic. Jestem.
Dobra, udało ci się?
No w końcu, stary, chodź. Będę to niszczył. No jeszcze pilnuj, jeszcze pilnuj.
Leć to, zrób to tam. Ja pilnuję cały czas. O, jaki fart! Ja nie ginę. Czemu ja mam tyle ma, tak mało H P? Wywaliło mnie. A, tego kwiatka. Nie lubię, że jak jestem na kwiatku. Pan coś mówił? Fuck. Ale... Ale co robisz?
No niszczę to, co nie?
Aha, niszczysz. Ja tutaj pilnuję, jakby co.
Same otwieram.
Oho! Dobra, mam, mam inną broń. Ale ładnie to teraz wyciąga. Pyk. Osiem strzałów? Spoko.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Nie, ja nie mogę, ja muszę pilnować. Ty ten.
Kasę musimy zbierać, stary.
No to idź tam, zbieraj.
Ja sam tyle nie uz...
Stary, uzbierasz, ja to wczoraj uzbierałem, wczoraj przechodziłem tą mapę.
We dwóch by było szybciej.
Nie byłoby szybciej.
O wiele szybciej by było.
Ha, telewizor rozwalam.
Chodź tu.
Nie, rozwalam telewizor, telewizory. Komputery? Nie mogę. Dobra, już się pobawiłem, teraz mogę iść obrabiać bank.
Już jest.
Uj.
Daj, jedziemy.
Nadchodzą! Wsiadaj do auta, szybko! Nie zajmuj się nimi! Aha, no dobra.
<laughs>
No dobra, ja to przejdę.
No już musisz sam przyjść.
To przejdę.
A to na spokojnie już.
No. Jak to się przechodziło?
Poginęli.
No nie! Co ja zrobiłem? Wysiadłem z auta. Teraz. Teraz ci pokażę, jak to się przechodzi. No chyba my to źle przechodziliśmy.
Dawaj. Pokaż.
Fuck! Przewróciłem ciężarówkę.
Końcówka jest twoja.
I tylko moja. Policja za mną jedzie gdzieś chyba. Albo nie. Nie, no jedzie. Tak, tak myślałem, że jedzie za mną. O. Ale odwal się ode mnie!
<laughs>
O, zabiłem go. Dobra. Jadymy. Patrz teraz na to. Wynocha z tym czymś. I teraz dobrze jadę. A co to jest? Aha, auto. Disconnected?
Buddy in your channel timed out.
O. Muszę internet ten. No mu się chyba stało ten internet. No to się nie pożegna ze mną, ale spoko. Jedź za tym. Za trainem, czyli za pociągiem. Ale no jadę za nim, ale dziwnie, bo po co mam wychodzić z auta? A pewnie miałbym skoczyć na to piernicze. Jadę w tym tędy w aucie.
Albo nie. Opuszczę to na pociągu. Żegnajcie! Terroryści wygrali! Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A ja idę renderować film i idę go obrabiać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, jeżeli się podobało. A jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół. Żeby YouTube prosił, żeby zostawiać łapki w dół. Tego jeszcze nie było. Cześć.